Nazywam się Aneta Głębocka-Wysok. Jestem nauczycielem Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Piotra Firleja w Lubartowie. Spotkaliśmy się dzisiaj tu, aby rozstrzygnąć konkurs. Konkurs, który był konkursem wojewódzkim pod patronatem marszałka województwa lubelskiego. Tytuł tego konkursu to Kartka z pamiętnika ocalałego, ocalałej zagłady. Celem tego konkursu było przede wszystkim pokazanie naszym uczniom i tym, którzy brali udział w konkursie, że losy, które miały miejsce osiemdziesiąt lat temu, tak naprawdę były losami ludzi. Nie tylko jakiejś historii, ale przede wszystkim ludzi. Ludzi, którzy rzeczywiście tutaj żyli, tutaj mieszkali, którzy cierpieli. Przede wszystkim tych, których już z nami nie ma. Uczniowie, zanim przystąpili do konkursu, odwiedzili Majdanek, zobaczyli, jak wyglądała cała sytuacja tych, którzy byli więźniami Majdanka. I po takiej lekcji, po lekcji muzealnej, gdzie mogli na spokojnie posłuchać o losach ludzi, którzy przeżyli Majdanek, opisali taką kartkę z pamiętnika ocalałego, ocalałej zagłady. Celem naszego konkursu było przede wszystkim też przybliżenie tego wszystkiego, co działo się kiedyś, ale i też upamiętnienie tego, że historia ta już nie może się nigdy powtórzyć, że ważny jest człowiek, jego los, a przede wszystkim, żeby nie powtórzyło się nigdy to, że człowiek człowiekowi zgotował taki los.
Witamy w Lubartowskim Ośrodku Kultury. Dzisiejszego wieczoru na scenie wystąpią przed Państwem Symcha Keller i przyjaciele z koncertem pod nazwą Muzyka Ocalała pod patronatem marszałka województwa lubelskiego. Mam przyjemność powitać Państwa w imieniu burmistrza miasta Lubartów oraz dyrektora Lubartowskiego Ośrodka Kultury. Jest to koncert zorganizowany w osiemdziesiątą rocznicę akcji Reinhardt.
Neshumu sheno satubi Tehoiruhi Tehoiruhi Atu verusu atu yitzartu atu nefachta bi Neshumu sheno satubi Tehoiruhi Tehoiruhi Atu verusu atu yitzartu atu nefachta bi.
Ve'atu meshamru bekirbi ve'atu usit litlo mimeni oile achazi rabi oy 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 leusit luvoi ve'atu meshamru bekirbi ve'atu usit litlo mimeni oile achazi rabi oy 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 leusit luvoi. Ay day yam day ya da di di day, ay ya da day day yam day day, yam day yam day ya da di di day, yam da da day day yam day day, ya da di di da, ya da di di da da, ya da di di da, ya da di di da da, ya da da ya da da ya da di di da da, hi ya da di di da da dai dai dai, hi dai dai, ay dai dai, ya da dai, ya da dai. Ya da da ya da da ya da di di da ya dai dai hi dai dai ya da dai ya da dai ya da da ya da da ya da di di dai hi dai yam dai ya da di di dai hi ya da dai dai yam dai dai hi dai yam dai ya da di di dai hi ya da dai dai yam dai dai ya da di di da ya da di di da da ya da di di da ya da di di da da ya da dai ya da dai ya da di di da da hi ya da di di da da dai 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 hi dai dai hi dai dai ya da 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 di di dai hi dai dai ya dai dai ya da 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 di di dai.
Ki nicham Hashem olam, nicham kol chorvoiseyu, vayusem idburu oy keyayden, ve'arvusu kegan Hashem. Vayusem idburu oy keyayden, ve'arvusu kegan Hashem. Oy susayn vesimcho, oy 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 motzei bo, toidu vekol zimru, toidu vekol zimru. Oy susayn vesimcho, oy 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 motzei bo, toidu vekol zimru, toidu vekol zimru. Ki nicham Hashem olam, nicham kol chorvoiseyu, vayusem idburu oy keyayden, ve'arvusu kegan Hashem. Vayusem idburu oy keyayden, ve'arvusu kegan Hashem. Oy susayn vesimcho, oy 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 motzei bo, toidu vekol zimru, toidu vekol zimru. Oy susayn vesimcho, oy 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 motzei bo, toidu vekol zimru, toidu vekol zimru.